Panowie Radni, od 1 marca do dzisiaj wydałem zarządzenie w sprawie ogłaszania i przeprowadzania drugiego ustnego przetargu nieograniczonego na sprzedaż samodzielnego lokalu mieszkalnego wraz z dodaniem gruntu użytkowanie wieczyste, stanowiącego własność miasta Kolno. Chodzi o 11 listopada 6/2. Zarządzenie w sprawie sprzedaży nieruchomości gruntowej zabudowanej położonej na terenie miasta Kolno przy Placu Wolności 13 w pierwszym przetargu ustnym nieograniczonym. Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta Kolno na 2016 rok. Zarządzenie w sprawie zaakceptowania koncepcji programowo-przestrzennej dla terenu o symbolu 2WMW położonym pomiędzy ulicami Piłsudskiego Witosa, Marii Dąbrowskiej i Dębowej w Kolnie na zlecenie firmy Negresco. Chodzi o dewelopera, który ewentualnie w przyszłości będzie chciał budować tam bloki na tych terenach, które są w planie zagospodarowania przestrzennego wolne i są we władaniu firmy. Zarządzenie w sprawie powołania komisji konkursowej do opiniowania ofert złożonych w otwartym konkursie ofert na realizację zadań publicznych i ustalenia regulaminu jej pracy. Zarządzenie w sprawie ogłoszenia wyników otwartego konkursu ofert na realizację zadań publicznych z zakresu wspierania i upowszechniania kultury fizycznej na terenie miasta Kolno w 2016 roku i zarządzenie w sprawie organizacji systemu wykrywania i alarmowania w mieście Kolno. Podpisałem sprzedaż, akt notarialny na sprzedaż jednej działki garażowej. Brałem udział w obchodach Dnia Samorządu Terytorialnego w Pałacu Prezydenckim, spotkaniu z goszczącym w mieście Kolno podsekretarzem stanu w Ministerstwie Infrastruktury i Budownictwa Jerzym Schmidtem, spotkaniu z członkami podkomisji stałej do spraw wykorzystywania środków pochodzących z Unii Europejskiej, wizytujących w Kolnie na posiedzeniu wyjazdowym oraz gminnych obchodach 1050. rocznicy Chrztu Polski. Wszystkie uchwały Rady wykonywane są na bieżąco. Dziękuję bardzo.